Duchu Święty, Duchu miłości Ojca i Syna, obdarz mnie Twoją miłością, oddaję Ci mój umysł i serce, abyś wypełnił mnie Twoją mądrością. Wyrwij mnie spośród marności świata i wprowadź do Twoich komnat, w których zapomnę o świecie, aby poznawać Twoje tajemnice. Pozwól mi spocząć u Twoich stóp i słuchać z namaszczeniem Twojego szeptu. Napełnij mnie wiarą, abym nie wątpił, że słowa, które czytam, pochodzą z ust Najwyższego i męstwem, abym odważnie niósł je całemu światu. Amen. Panie, Tobie oddaję mój język, niech będzie Tobie poddany bez końca. Niech głosi tylko Twoją chwałę. Niech moje słowa będą owocem Twojej miłości, Mistrzu ukochany. Przyjmij to narzędzie, aby było własnością Ducha Świętego. Ty wszystko potrafisz przemienić. Dlatego powierzam to Tobie i nie lękam się o to, co powiem. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Laudetur Jezus Chrystus. Usiądźcie, moi kochani. No muszę do was powiedzieć to, co mówi Pan Jezus w orędziach. Moje ukochane dzieci. Ileście musieli przeżyć zmagań, bitew, żeby tu dojechać, by być tu na, na rekolekcjach.
Pan Bóg sprawił, że dotarliście. Jesteście. Ile się dokonuje cudów, ile zmagań, ile walki, ile otwarcia serc. Dziś Pan Jezus przygotowuje nas do bardzo, bardzo ważnego wydarzenia, przebaczenia sobie. Każdy z was będzie mówił do obecnego tu małżonka lub duchowo z nim się łączył i mówił: dziś przebaczam z całego serca, bo chcę przebaczyć. Chcę kochać mojego współmałżonka, którego mi dałeś jako dar z nieba, już nie dla siebie, ale dla Ciebie i dla Niego samego. To jest ta ewolucja miłości, jaka dokonała się w was z pieśni nad pieśniami. Oblubienica szalejąca za swoim oblubieńcem chodzi, wrzeszczy: miły jest mój. Nie wyszedł. Zeszła na kompromis i wrzeszczy: miły jest mój i ja miłego mego. Nie wyszedł. Dopiero kiedy powiedziała: jam miłego mego i w nim moje upodobanie, wtedy dopiero wyszedł oblubieniec. Pan Jezus was tak przemienia, że dziś wam okazuje charakter miłości, że chcesz kochać swojego małżonka nie dla siebie. Najpierw dla Boga, dla Ciebie, Jezu, i dla Niego samego. Chcę kochać tak, jak Ty kochasz. I tu Pan Jezus wymienia jedenaście punktów, których się musimy pozbyć z naszego małżeństwa. Dlatego wyrzekam się jeden. Żalu. Kończy się wieczne cierpięctwo. Złych wspomnień. Nie ma żadnych wypominków. Trzecie. Nieprzebaczenia. Dziś to musi wszystko pęknąć. To musi wszystko, żal, złe wspomnienia i nieprzebaczenia wziąć sam Pan Bóg. A co zatem później pójdzie? Wyrzekam się złości. Piąte, chęci rewanżu. Szóste, wyrzekam się złych uczuć.
Siedem. Wyrzekam się braku nadziei. Jak to, Panie? Niemożliwe? Tak, to jest możliwe. Dziś Pan Jezus mówi. Wyrzekam się zatwardziałości serca. Nie możesz bać być już świętych dni milczenia, upartości, lęku. Ja się, księże, boję, ja mam lęk, ja urazę. Nie ma żadnej urazy. Pan Jezus to wszystko zabiera. Ty musisz się wyrzec również lęku. Wyrzekam się dziesięć, smutku. Wyrzekam się wszystkich złych skutków moich zranień. Choć przez żonę straciłeś kciuka, nie masz w ogóle żalu do Pana Boga, że tego palca nie masz. To nie ma, nie ma wpływu na nic. Wyrzekam się wszystkich złych skutków moich zranień, albo aby czystym i wolnym sercem miłować tak, jak Ty miłujesz. Pozwalam odejść przeszłości wraz z jej bólem. Dziś już ma nie pozostać żadna klisza minionych waszych dni małżeńskich. Ta piękna niech pozostanie. Chcę żyć nowym życiem lepiej niż dotychczas. Wszystkie cierpienia, jakich doświadczyłem z powodu mojego małżonka, łączę z Twoją krzyżową drogą. Dziś świadomie to połączycie. Te wszystkie swoje doświadczenia i one przyniosą błogosławiony owoc. Dziś to wyjaśniałem niektórym z was. Te rekolekcje wasze uratują niejedno małżeństwo. Łaska spłynie na niejednego małżonka. Dobrze wiecie, ile było zmagań, żeby tu dojechać. Było zapisanych stu, przyjechało czterdziestu. Ile tam też musiało być bitwy. Mogło nie być urlopu, mogło nie być czasu. Szatan sprawił wojnę o koszulę, o czym pojedziemy. <laughs> Dzieci! Z kim się z was spotykałem? Wszyscy mówicie jedno. Myśmy tu ledwo dojechali. Prawie każdy mówi, było tyle przeszkód, że miało nas tu nie być. Dzieci, skoro niebo dało lekarstwo na leczenie małżeństw, to co wy myślicie? Szatan pojedzie na Wyspy Owcze i będzie ryby łowił?
On bombarduje każdą osobę, która podejmuje decyzję tu przyjechania. Łączę z Twoją krzyżową drogą, Jezu, zanurzam w Twojej krwi, składam w ofierze za mojego współmałżonka, aby i on mógł być uwolniony od przeszłości i bólu. Choć Ty tu jesteś dziś sama czy sam, Bóg dokona również i tego dzieła w sercu Twojego małżonka. I Bóg ustawia, jak to, jak to ma być, jaki ma być charakter tego przebaczenia. Przebaczam mu całkowicie, nieodwołalnie, zdania już nie zmienię i na zawsze. Nigdy więcej nie będę wspominać ani wypominać zła. Wybieram dobro, wybieram Ciebie, Twoją drogę i Twoje przebaczenie, Jezu. Kiedy te słowa wypowiesz do żony, popatrzysz jej prosto w oczy i powiesz: w imię Jezusa, patrząc w oczy, przebaczam Ci wszystko całkowicie i na zawsze. Później tę modlitwę powtarza żona, patrzy na krzyż, a kiedy skończy się modlitwa, patrzy na ciebie i mówi: w imię Jezusa przebaczam Ci wszystko całkowicie i na zawsze. Były pytania, propozycje. Jeśli wtedy chcesz ucałować stopy żony, ucałuj. Jeśli chcecie przytulić do siebie, przytulcie się tak mocno. Jeśli potrzebujecie uczucia miłości, to trwajcie przynajmniej minutę w tym ukochaniu. Mówcie szeptem wtedy do siebie coś. Dobrze, że cię mam. Chłopie, tak ukochać żonę, żeby zaskrzypiało w skrzydłach tych, nie w skrzydłach, tylko w żebrach, żeby poczuły ucisk. Kobiety, jak wychwycicie chłopa za głowę, żeby mu w uszach trzeszczało, żeby poczuł, jak go kochasz. To wszystko, mówi Pan. Teraz odetchnijcie głęboko, Bóg was przygotowuje do tego. Dokonała się was wielka zmiana, która będzie owocować na przyszłość. Ale aby to, tego doświadczyć, musi przestrzegać kilka zasad. Jeśli nie będziecie przestrzegać, nie doświadczycie zmiany. Pierwszy punkt. Po pierwsze, nigdy, nigdy i pod żadnym pozorem nie wypominajcie sobie przeszłości. Ani w kłótniach, ani w rozmowach, ani w aluzjach, ani we wspomnieniach. Czyli krótko mówiąc, umarł kot w butach.
Nie ma wyjścia. Drugi punkt. Po drugie, nigdy więcej nie myślcie o tym, co przebaczyliście. Jemu tyle przebaczyła. No i znowu odtwarza się litania dzień po ślubie, po kolei, po kolei. No i choć o tym mąż nie wie, ale ty tu, to, to wraca. Jak będzie wracało, to to wybuchnie. I teraz Pan mówi, jeśli pojawiają się natrętne myśli, odganiajcie je natychmiast modlitwą. I tę modlitwę się musi nauczyć na pamięć. Jezu, ja wszystko przebaczam. Nie wierzę w tę rzeczywistość, która, którą teraz fałszywie przedstawia mi szatan, ale tylko Twoim słowom. Pozwól mi zapomnieć. Tego się nauczcie na pamięć. W godzinach pokus proszę to powtarzać. Po trzecie, kiedy jesteście źli na siebie, nigdy nie wracajcie więcej do przyszłości. W chwilach kryzysu odmawiajcie modlitwę, którą dziś przebaczyliście sobie nawzajem. Tę długą modlitwę. Każdy z was ma tą książeczkę. To jest tom siódmy naszych sakramentów, małżeństwo. I to trzeba powtarzać, jak się zawaliło. I trzeba się leczyć. Jeśli wasze rany są bardzo głębokie, bo tak bywa, nie miejcie, nie jesteście w stanie spełniać tych trzech warunków, odmawiajcie tę modlitwę codziennie, aż uczujecie w sercu, w sercu ulgę. Wtedy nie musicie jej dalej odmawiać. Błogosławię was na dalsze życie w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Moi kochani, to tyle. Mamy bardzo dobry czas. Przed piątą macie dwie godziny na drogę krzyżową i na przebaczenie. W tym czasie nie ma żadnej spowiedzi ani rozmowy. Żeby, rozumiecie, bo to jest pewna rytmika. Ksiądz Andrzejek wyspowiada, ja na głowie stanę, żeby obsłużyć. Dzisiaj obsłużyłem pięć osób. Mam jeszcze do dziewiętnastu, od trzynastu do dziewiętnastu. Więc jakoś te numerki postaram się obsłużyć. Żeby Państwo rozumieli mój, moją sytuację. Jutro jak wrócę wieczorem, mogę wziąć numerki męskie. Bo żeby przygotować kapłanów, Bóg mi dał konkretne wytyczne. Jakie to jest błogosławione. Nie mogę z kobietą chodzić na spacery. Nigdzie. Pobożna rozmowa po terenie kościoła. Nie wolno. Księdzu nie wolno z babą chodzić. Kobietę nie mogę dopuszczać do siebie, jakże jestem sam. Musi ktoś widzieć, że ta kobieta obok mnie stoi.
Zachodzi słońce, nie mogę żadnej kobiety u siebie przyjąć, ani pod zamówienia nic. Jest to logiczne. Ja na stary chłop już teraz wiem, że Bóg ma rację. Będę młodym żwikom to tłumaczył, choć oni będą mówili, że je mnie ciepnęło. Ja wiem, że to mówili. A ja się pod tym podpisuję ciemno. Rozumiesz, kobiety? Nie wolno kapłanowi w, w autobusie z babą siedzieć razem, cokolwiek, bo to z, od tego się zaczynają przygody. On jest, człowiek jest młody i głupi, ja dziś jako chłop stary rozumiem, co to są lędźwie. <laughs> Rozumiecie? I też rozumiem, co to są babskie lędźwie. <laughs> To my oddziałujemy na siebie bezwzględnie. To tam nam się wydaje, że my kontrolujemy. No, kontrolujemy. To już ty, to już ty kurczę. I to chyba, to, chyba jesteś po szkole psychologa, to mówi, że kontrolujesz, nie? Obowiązuje stara metoda ko- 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 Kościoła. Powściągliwość. Bóg precyzyjnie powiedział, jeśli dopuszcza seminarium, a ty będziesz miał małą skazę jako kopiarka, wszyscy klerycy będą mieli taki sam, taki sam mankament. Ja muszę walczyć z ręką, z podawaniem, o, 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 dzieci. To, jak ja byłem wychowany na babińcu, ja myślę, to, co dla mnie ukłaj, to, to była, to była szczyt radości. A teraz nie mogę nic, chodzę, jestem sztywny koło was. Ile ja razy muszę łapać ramiona, trzy metry już, albo głowę spuszczam, przechodzę, żeby nie był gafy. To nie, że dzieci taki, ja nie jestem taki. Bóg chce, żebym taki był, więc będę taki, jak Pan Bóg chce. Bo chce stworzyć nowe dzieło świętych księży. Czyste? Więc i baby na mnie nie gniewać, ja się do mnie nie kleić, ja nie wlatać trzech metrów mówić, kupować sobie A B S-y, hamować szybko. Mówię na głos, bo tego nikt nam nigdy nie mówił. Takie proste funkcje, kapujecie? Bo nawet ja będę chodził, jaki to by głupi słuchał tych babuszek, tych dziełuszek młodym, młodym kapłaństwie, ciele martwiane, bo był przekonany, że ma wyróżnienie w łasce, w łasce wyróżnienie, przestrzegać prawa Bożego i zasad i to wszystko, to jest dopiero rozum. Że tam się, że, że, że się spieszy, że cie, to, proszę pani, już jest ciemno, ja spowiadać nie mogę. Ale ja mam sprawę ważną, umierę, jakaś była wcześniej. Ja dziś to z grubej lury, do, do zimnej wody pre dzieci. Do jutra wytrzymasz. <laughs> I to też ta, jakie to jest to, co Bóg robi ze mną i to, co mam przekazać nowemu pokoleniu kapłanów. Złamiesz jedną z tych zasad, więc ja jestem ograniczony czasowo, kapujecie. Przyjmuję was tylko w kaplicy, <laughs> żeby, żeby było, no bo dzieci do tej kaplicy przyszła dziennikarka prowokując. Jakbym nie był lisem. Tylko Pan mnie tam ratował. Dzieci przyszła, a później napisała artykuł. Przyszła do spowiedzi na rozmowę, rozumiecie? Na kolana, nie na krzesełku, na kolana, krata, kilometry. Ja wam tylko później w Krakowskiej napisała artykuł o mnie. Tylko była na tyle honorna, że nic nie powiedziała, że mnie dotykał. <laughs> Dzieci, ja nie mam żadnych szans jako ksiądz. Tylko żelazo zasady. Ćwiczycie i z całym szacunkiem do kobiet, ale w relacji kapłan-kobieta unika dzień jak diabła, bo po tobie jest. Księża większość pada z tego powodu, że nie stosuje metod życia wewnętrznego i powściągliwości. No, że tam ona płacze, że ma kryzys, przejdzie jej spokojnie. Nie musisz tulić od razu. Nie, nie, to, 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 to. Od tulenia jest chłop. A ty masz pokazać, gdzie jest źródło łaski. To tyle wyjaśnia, żebyście państwo, to nie do was kobiety mówię, mówię ogólnie, żeby wszyscy wiedzieli, że jak ruszy seminarium na drugi rok na przykład, no to tu dostęp babi nie jest, to młode dziełuszki to coraz mniej. No to jak jej wytłumaczę, że jej lędźwie grzeją równo? Ona na widok chłopa dostaje białej gorączki. Ona o tym nie wie, ale ona dostaje białej gorączki. Bo chce zajść jako kobieta. Chce się mu przypodobać. A ten młodzik nie wie, że ona jest na etapie kiełkowania i ona go bombarduje, a on ma system rodczy tak ustawiony, że gotowy zawsze. No i co? Leci, leci to w pokrzywy. I... Kto się ze mną nie zgadza z tym, ręka chłopy do góry? Pytam się, nie, bo są uśmieszki, nie mam komu ja, czy co, czy wymyślam coś, czy trzeba powiedzieć? Namógł tak ojciec duchowny powiedzieć. Truli! Rączki złożone, jak będziesz się modlił, to nie będziesz miał pokus. No, nie będziesz miał pokus, nie? Trzeba było tego ojca duchownego dać na trzy zdrować do pieca piekarskiego, żeby się przygrzał, to bym przejrzał. Będziesz dużo robił, nie będziesz miał pokus. No, srajczki do wieliczki. Trzeba stosować zasady, które Bóg od, Kościół od wieków stosował. A oni nam mówią o rączkach złożonych, a nie mówią o odniesieniu codziennym do kobiety. No w związku z tym taki jeden młody ksiądz wypalony, nie, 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 żbik, jak widzę, jak się rusza, nie? To wiem, gdzie poleci. A on taki pewny siebie, że on, on uczy mnie konia, konia w lejcach. No, uczymiesz konia w lejcach. Więc w razie czego będzie cisnęło, no to chłopów przyjmę wieczorem. Nie mogę se w, w, jutro, ale to, ale to panie muszą być cierpliwe, że może coś się wydarzy, że braknie czasu, nie? Tyle wyjaśnienia, co to ma powstać kobiety nowe seminarium, a ta kopiarka, którą tu widzicie, musi być czysta. Bo Bóg powiedział, nie będę ryzykował. Zbyt dużo już straciłem powołanie. Bo kopiarki są fałszywe, zepsute. Rektor ginie, re, rektor ginie w wypadku samochodowym w seminarium, wszyscy trele, morele, rekwie. No ja mówię na głos, był na nocnym nabożeństwie, nie? I pierdyknął w drzewo. Bóg go zabrał, bo przecież <laughs> miał swoje nabożeństwo. No i w nocy wjechał w drzewo. Trzeba mówić, zacząć na głos. Jak są kopiarki kiepskie, no to później, jeśli rektor jest homo, przełożony homo, no to kimże będą klerycy?
Tyle wyjaśnień, o, jeśli idzie o chodzenie wokół kapłanów, z moim problemem, że mogę nie wszystkich obsłużyć numerkami. Na głowie stanę, ale są takie, a nie inne przeszkody. Tyle wyjaśnień. Odsłaniam Pana Jezusa, okadzamy Pana Jezusa. Błogosławieństwo było. Mają Państwo dwie godziny na swoje sprawy przebaczeniowe. Mamy wolny kościółek jubileuszowy, wieczernik, mamy kościółek Matki Bożej i mamy kościółek Andrzeja Boboli. Jeśli tam ktoś jest, to czekamy kolejka, podzielimy się, albo jest tu krzyż na tle krzyżowej gdzieś znaleźć. No, w tym czasie Państwo zdążą spokojnie dokonać tego aktu. Przypominam, nikt nikogo nie pogania. Rozumiecie, o co chodzi? Kto jak coś nie zdąży, to na dziewiętnastą, nic się nie stało, dojdziecie później. My o dziewiętnastej tam zaczniemy piękną muzykę letnią, lato Bacha na pustelni. Upalne lato Bacha, tak nazwiemy dzisiejsze koncerty naszej pani Julusi. Tam będzie herbatka, ciastko, siądziemy ze spokoju, pomilczymy, wziąć z sobą koniecznik, żeby później coś zaśpiewamy sobie razem koło dwudziestej. O dwudziestej mamy kolację. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.